This situation is the focus of much international media and diplomatic attention in the current world today.
Ta sytuacja jest skupieniem większości mediów międzynarodowych i uwagi dyplomatycznej w dzisiejszym świecie.
It's unbelievable that a relatively small city in a relatively small country is getting such a disproportionate amount of focus continually, almost daily, in international media news.
To niewiarygodne, że relatywnie małe miasto w relatywnie małym kraju otrzymuje tak dysproporcjonalną ilość skupienia. Nieustannie, prawie codziennie, w międzynarodowych mediach i wiadomościach.
Let's understand certain things.
Zrozummy pewne rzeczy.
Jerusalem is sacred to people of three separate faiths primarily: Christianity, Judaism, and Islam.
Jeruzalem jest święte głównie dla trzech odmiennych wiar: chrześcijaństwa, judaizmu i islamu. Wszystkie z nich w ciągu wieków poczyniały historyczne i religijne roszczenia do tego miasta z różnych powodów.
All of them have, over the centuries, made historical and religious claims to the city for different reasons. It is for sure the original settlers of this particular city were the Jebusites, who no longer exist, but King David, of course, finally captured Jerusalem from the Jebusites, and there had been a Jewish presence even earlier, which Islam acknowledges going back to the patriarchal period of Abraham, Isaac, Jacob, and so forth.
Jest pewne, że oryginalnymi osadnikami tego konkretnego miasta byli Jebuzyci, którzy już dłużej nie istnieją, ale król Dawid oczywiście w końcu przejął Jerozolimę od Jebuzytów. I była w nim żydowska obecność nawet wcześniej, co islam przyznaje, co sprowadza się do okresu patriarchalnego, Abrahama, Izaaka, Jakuba i tak dalej.
The Jews are the oldest indigenous people that we have to be here.
Żydzi są najstarszymi rdzennymi ludźmi, których tu mamy.
Islam essentially came here following the Islamic invasions after the time of Muhammad in the 7th and 8th century.
Islam zasadniczo przyszedł tutaj po islamskiej inwazji w czasie Mahometa w VII i VIII wieku.
It was not primarily Arab, however.
To nie było w głównej mierze arabskie jednakże.
It largely was Turkish through most of its history, and remained such throughout the period of the Ottoman Empire until it was conquered by the British under General Allenby in the First World War.
W większości było tureckie, przez większość historii. I pozostawało takie przez okres arabskiego imperium, aż zostało podbite przez Brytyjczyków, przez generała Allenby za I wojny światowej. Proces trwa.
The process continues. And though we were facing a major catastrophe, and the feeling was that the experiment of establishing a Jewish state was about to come to an end, someone from above had other plans.
I mimo tego, że stawiliśmy czoła wielkim katastrofom, czuło się, że próba ustanowienia państwa żydowskiego miała się zakończyć. Ktoś z góry miał inny plan. I w ciągu 6 dni zdołaliśmy przezwyciężyć naszych wrogów na każdej z naszych granic i ponownie zjednoczyć Jerozolimę jako stolicę żydowskich ludzi, jako stolicę Izraela, jako stolicę Boga na ziemi, jak zostało ogłoszone 3000 lat temu przez króla Dawida.
And within 6 days, we managed to overcome our enemies in each and every one of our borders, and to reunite Jerusalem as the capital of the Jewish people, the capital of state of Israel, but the capital of God in the world, as was announced 3,000 years ago by King David.
So, despite the huge resources of the Syrian, Egyptian and Jordanian military against the very tiny, limited Israeli army, Jerusalem fell back into Israeli hands in 1967 to become the capital of Israel again, even though the rest of the world would insist that Israel's capital is Tel Aviv.
Więc pomimo wielkich zasobów Syryjczyków, Egipcjan i sił wojskowych Jordanii przeciwko malutkiej, bardzo ograniczonej izraelskiej armii, Jeruzalem przeszło ponownie w ręce Izraelczyków w 1967, by stać się stolicą Izraela. Ponownie, nawet mimo tego, że reszta świata będzie upierać się, że stolicą Izraela jest Tel Awiw. Powracając ponownie na Bliski Wschód i do ostatecznych 7 lat ludzkiej historii. Wielu będzie zmagać się o pokój na Bliskim Wschodzie, a mimo to proroctwa wskazują, że Rosja, Iran, Turcja i inni będą prowadzić wojnę z Izraelem.
Many will strive for peace in the Middle East, yet prophecy indicates Russia, Iran, Turkey, and others will war with Israel. It was predicted.
To zostało przepowiedziane, ale czy się stanie?
Will it happen?
Biblijne przewidzenie. Podpisanie traktatu pokojowego, a mimo to militarna koalicja atakuje Izrael.
Both the book of Revelation and the prophet Daniel speak of this last 7 years of human history being divided into two halves.
Zarówno w Księdze Objawienia, jak i w Księdze proroka Daniela jest mowa o tych ostatnich 7 lat ludzkiej historii, która jest podzielona na dwie połowy.
At the onset of this 7-year period, a peace treaty proposing to bring peace to the Middle East between Israel and the nations surrounding it will be inaugurated, which will be broken halfway through by this person whom we call the Antichrist.
W ciągu tego 7-letniego okresu zostaje podpisany traktat pokojowy, który proponuje wprowadzić na Bliski Wschód pokój między Izraelem a otaczającym go narody, który zostanie potem złamany przez tą osobę, którą nazywamy Antychrystem.
This person who's going to come, try to persuade the Jews he is some kind of a deliverer figure and bring a peace to the Middle East.
Ta osoba przyjdzie. Będzie starała przekonać się Żydów, że jest pewnego rodzaju postacią wyzwoliciela i sprowadzi pokój na Bliski Wschód. Ale on nie tylko po prostu zwiedzie Izrael.
But he will also not simply deceive Israel. He will deceive the nations.
On zwiedzie narody.
He will come as a man of peace, but he'll actually be a man of war.
On przyjdzie jako człowiek pokoju. Ale tak naprawdę będzie człowiekiem wojny.
Notice now how many people have pushed for peace treaties and they've not worked.
Jeżeli spojrzycie na historię rezolucji, konfliktów, teraz zobaczcie, jak wielu ludzi przypychało traktaty pokojowe i one nie działają.
Oslo being one of them.
Oslo jest jeden z nich.
Oslo 1, Oslo 2, Camp David.
Oslo 1, Oslo 2, Camp David.
None of these peace treaties have been able to deliver what they promise.
Żadne z tych traktatów pokojowych nie były w stanie dać tego, czego obiecywały.
Well, none of them will be able to deliver what they promise.
Ani żaden z nich nie będzie nigdy zdolny do tego, by dać to, czego obiecuje.
The worst is yet to come.
Najgorsze dopiero przyjdzie.
Daniel also predicted that when these events do transpire, we are going to see Persia, that is Iran, emerging as a strategic threat to Israel's existence, leading up to some kind of a terrible conflict.
Daniel także przewidział, że gdy te wydarzenia zaczną się dziać, zobaczymy Persję, którą jest Iran, wyłaniającą się jako strategiczne zagrożenie dla istnienia Izraela, co poprowadzi do jakiegoś rodzaju okropnego konfliktu. Dziś bezprecedensowe zagrożenie dla ludzkości rośnie wielce.
Today, an unprecedented threat to humanity looms large. The radical Iranian regime, armed with nuclear weapons, could bring an end to the era of nuclear peace that the world has enjoyed for the last 65 years.
Radykalny irański reżim, uzbrojony w nuklearną broń, może sprowadzić koniec erze nuklearnego pokoju, którym cieszył się świat przez ostatnie 65 lat.
Why would Russia align itself with Iran when Russia itself is afraid of what Iran represents, Islamic fundamentalism?
Dlaczego Rosja miałaby sprzymierzyć się z Iranem, gdy sama Rosja boi się tego, czego Iran reprezentuje, islamskiego fundamentalizmu? Nie wydaje się to mieć żadnego strategicznego sensu, ani żadnego logicznego sensu.
It does not seem to make any strategic sense or any logical sense, except that Russia could see Iran as a mechanism to bring about such an instability in the Middle East where Arab oil would no longer be reliable and the value of Russian oil and natural gas would go through the roof, making Russia the new Saudi Arabia.
Poza tym, że Rosja może widzieć Iran jako mechanizm do sprowadzenia takiej destabilizacji na Bliskim Wschodzie, gdzie arabska ropa nie będzie miała dużej znaczenia i wartość rosyjskiej ropy i gazu naturalnego wzrośnie wyżej, czyniąc Rosję nową Arabią Saudyjską.
That is one possible explanation some people have cited.
To jest jedno możliwe wytłumaczenie. Pewni ludzie tak myślą.
Whatever explanation you wish to give to what seems to be illogical behavior by Russia, by arming Iran, by giving it certain kinds of technologies, one thing is for sure.
Jakiekolwiek wytłumaczenie chciałbyś temu dać, co miałoby być logicznym zachowaniem dla Rosji, dla uzbrajania Iranu, dla dania mu pewnego rodzaju technologii. Jedna rzecz jest pewna.
We are told by Ezekiel, Russia, Turkey, and certainly the nations of Soviet Central Asia, as it was once known, will come into some kind of military confederation with Iran in order to invade Israel, but it will fail due to divine intervention that will in part involve natural disasters.
Jest nam powiedziane przez Ezechiela, Rosja, Turcja i z pewnością narody sowieckiej Środkowej Azji, jak była wcześniej znana, wejdą w jakiś rodzaj militarnej konfederacji wraz z Iranem po to, by napaść na Izrael. Ale to zawiedzie z powodu boskiej interwencji, która będzie używać naturalnych katastrof.
Now, Russia has actually used <laughs> Iran in many respects up to this point.
Rosja tak naprawdę używała Iranu w wielu szacunkach. Aż do tego momentu. Rosja asystowała im w ich programie nuklearnym.
Russia has assisted them with the development of their nuclear program.
The Iranians are clearly Islamic.
Irańczycy są jasno islamscy.
They're an Islamic revolution, and therefore they have a dangerous role to play in terms of an example for the Central Asian states, where there's, again, very strong Muslim populations, which threaten the territorial integrity of Russia.
To islamscy rewolucjoniści. Zatem mają niebezpieczną rolę do odegrania. Co do, dla przykładu, dla państw Azji Środkowej, gdzie ponownie jest tam silna muzułmańska populacja, która zagraża terytorialnej integralności dla Rosji.
Nevertheless, in terms of strategic relationship, Iran has oil, Iran is a big player in the region.
Niemniej jednak, co do strategicznych relacji, Iran ma ropę. Iran jest wielkim graczem w regionie.
There is a possibility of Russia playing a distinctive role if they can develop a relationship with Iran.
Jest możliwość dla Rosji, by grać inną rolę, jeżeli mogą rozwinąć relacje z Iranem.
And so it tries to distance itself from the United States, who of course has a very, very Relationship with Israel.
Próbuje zdystansować się od Stanów Zjednoczonych, które oczywiście mają bliskie relacje z Izraelem.
That means that the Russians and the Israelis are not going to see eye to eye.
To znaczy, że Rosjanie i Izraelczycy nie będą mieli po drodze.
But the Messiah would stand on the Mount of Olives.
Mesjasz stanie na Górze Oliwnej. To dokładnie odwołuje się do tego, co jest powiedziane w Nowym Testamencie.
This exactly echoes what is said in the New Testament.
Gdy Jezus zstępuje z Góry Oliwnej, On powróci w ten sam sposób, do tej samej lokacji.
When Jesus descended from the Mount of Olives, he would return in the same way, in the same location. And the Mount of Olives would split, presumably at the cleft where there's a known fissure.
I Góra Oliwna rozpadnie się na dwie części, zapewne w miejscu, gdzie znajduje się szczelina.
It's also predicted that water would come from underneath a water table in Jerusalem and flow in the direction of the Dead Sea.
Ma wypłynąć z niej woda, która spłynie w kierunku Morza Martwego. Potem zaprowadził mnie do zewnętrznej bramy przybytku, która skierowana jest na wschód i była zamknięta.
Brought me back to the outer gate of the sanctuary, the one facing east, and it was shut.
I rzekł do mnie Pan, ta brama ma być zamknięta.
The Lord said to me, This gate is to remain shut.
Biblijne przewidzenie. Wschodnia brama w murze miasta będzie zapieczętowana aż do końca.
We have a prophecy in the book of Ezekiel that the East Gate would be, as it were, blocked up or plugged up.
Mamy proroctwo w księdze Ezechiela, że wschodnia brama będzie jakby zablokowana. Sulejman Wielki, rozumiejąc żydowskie wierzenie, że Mesjasz przyjdzie przez wschodnią bramę, postawił przy nią cmentarz, ponieważ Żydzi będą rytualnie nieczyści, jeżeli będą próbowali przejść przez bramę przez cmentarz, mając nawet nie bezpośredni kontakt z ciałem.
Suleiman the Magnificent, understanding the Jewish belief that the Messiah would come through the East Gate, put a cemetery in front of it because Jews would be ritually defiled if they tried to enter through the East Gate by a cemetery, having even indirect contact with a corpse. But he also cemented it up, fulfilling this prophecy unbeknownst to him.
Ale także ją zacementował, wypełniając to proroctwo bez swojej własnej wiedzy. Jednakże Boży Duch ponownie wkroczy przez tą bramę
However, God's Spirit would again enter through that gate at the end of the age.
przy końcu wieku.
Despite the desires of many people over the centuries really to reopen it, it still remains closed, as Ezekiel prophesied it would.
Pomimo pragnień wielu ludzi, aby ją otworzyć, ona wciąż pozostaje zamknięta. Tak jak prorokował Ezechiel, że będzie.
It's entirely visible today, again, opposite the crest of the Mount of Olives, overlooking the Kidron Valley, in the wall of Jerusalem on the east side of the Old City.
Jest dziś całkowicie widoczna. Brama znajduje się po wschodniej stronie Starej Jerozolimy, naprzeciwko Góry Oliwnej, nad Doliną Cedronu.
Still there, just as Ezekiel said.
Wciąż tam jest, tak jak przepowiedział Ezechiel. Biblijne przewidzenie. Królowie Wschodu przekraczają rzekę Eufratu na wojnę.
The scriptures speak of the kings of the East invading the Middle East.
Pisma mówią o królach Wschodu najeżdżających na Bliski Wschód.
Genghis Khan almost attempted this, but never did.
Dżingis Khan prawie to próbował, ale nigdy tego nie zrobił.
It was not the proper time for it to happen.
To nie był właściwy czas na to, by to się stało.
The only nations in the world that could assemble an army of 200 million obviously would be in the Far East.
Jedyne narody na świecie, które mogły złożyć armię z 200 milionów, oczywiście są na Dalekim Wschodzie.
Some have speculated it's Sin, the ancient name for China.
Niektórzy spekulowali, że to Sin, starożytne imię dla Chin.
Be that as it may, it has to cross the Euphrates River.
Czy tak jest, czy nie, ona musiałaby przekroczyć rzekę Eufratu.
Even as we speak, there is a dam in Turkey which could restrict or even block the flow of the water into the Mesopotamian Delta, the Fertile Crescent, the Euphrates, that could literally make this particular prophecy happen.
Nawet gdy mówimy, jest tama w Turcji, która może ograniczyć lub nawet zablokować przepływ wody do delty mezopotamskiej, wpływając na Eufrat, która dosłownie może sprawić, że to proroctwo się stanie.
China is increasingly looking to the Middle East because of oil.
Chiny coraz bardziej patrzą ku Bliskiemu Wschodowi z powodu ropy.
I'm not necessarily saying it must be China, but it doesn't leave too many other possibilities.
Ja koniecznie nie mówię, że to muszą być Chiny, ale nie pozostaje to nam zbyt wiele innych możliwości.
And certainly what we see happening is already beginning to materialize in terms of practical possibility.
I z pewnością to, co widzimy, że się dzieje, to już zaczyna się materializować co do praktycznych możliwości.